O, cześć, z tej strony Inu.
Isu.
I dzisiaj mamy dla Was taki film, gdzie będziemy pokazywać mangi, które w sumie w ogóle było tak, że poprosiłam Was na Instagramie, na Discordzie, na Facebooku, żebyście dokończyli zdanie.
Coś.
I to było tak, że ja napisałam lektura, a wy mieliście dokończyć.
Pokaż mi mangę, która.
I dzisiaj to będziemy nagrywać, to jest nasza odpowiedź na wasze zakończenie tego zdania, tak?
No.
Aż się trochę poplątałam.
Nieważne.
<laughs> Najpierw zaczniemy od Discorda, potem przejdziemy przez resztę. Więc tutaj chciałybyśmy bardzo podziękować naszej WW kochanej i SES, tak, bo najbardziej czynnie brał w tym udział i nie wiem, czy ktoś jeszcze tam się udzielał.
No, dobra. No i sen. No zobaczymy.
Ale zaczynamy od WW. Pierwsza była WW i jest tak.
No.
Pokażcie mi mangę, która na 100% byłaby schowana przed waszymi dziećmi. Co?
Yaoi. Angel Sanctuary.
Ale to masz pokazać.
O Jezus, dobra.
Angel Sanctuary nie mam jak pokazać, bo jest tam schowany.
No. A jeszcze jakiś yaoi?
Na samym dole powinny być.
Powiedzmy o rozmyty zmierzch.
Może być, ale akurat manga jest bardzo fajna. No może dać.
Jakiś hard. Masz. Niech będzie.
To niech będzie to.
Jako taki reprezentant.
Tak. <laughs> Dobra, to teraz ty czytasz, a ja będę szukać.
Mhm.
Będziemy się tak wymieniać.
Pokażcie mi mangę, która została przez was już całkiem zapomniana i często nie pamiętacie o jej posiadaniu.
Ojej, o posiadaniu. To może być taka... W sumie mogłabym powiedzieć, że ten. Że na przykład piekielny raj.
O, no.
Albo Atak Tytanów też mamy 5 tomów, ale tak jakoś zeszło, że nie kontynuowałyśmy tego.
No. To tak. No to teraz ty.
Mhm. Ma strasznie brzydką obwolutę. Aha.
Angel Sanctuary.
Jest tak gruba, że może być...
Nie, to drugie.
Można... Aha, bo to jest 2 razy. Dobra, ma strasznie brzydką obwolutę.
Angel Sanctuary.
Ale nie ma jak jej pokazać. Strasznie brzydką obwolutę.
Czy ja mogę pokazać Kimetsu?
W sumie Kimetsu ma dziwną kreskę. Tak nie do końca nam się podoba.
No na obwolucie jest o wiele, na obwolucie o wiele mniej mi się podoba niż w środku.
Mhm. Dobrze, niech będzie.
O, Giyu.
Ale ogólnie, jeśli chodzi o kreskę z Kimetsu, to tak.
No.
To teraz ty.
Lepsze w anime.
Tu odkładaj na razie.
Dobra.
Jest tak gruba, że można by nią gwoździe wbijać, prócz AS.
Nie ma tutaj drugiej Ran, ale pokazałabym Ran, bo to jest jedna z grubszych serii, jakie ten.
No. No.
O.
Byłem.
A drugi tom jest jeszcze grubszy od tego, więc...
Jeszcze w twardej oprawie, więc...
Tak. No więc można...
Idealny młoteczek.
<laughs> Tylko szkoda by jej było.
No.
Dobra, dalej. Uległa kiedyś destrukcji. Destrukcji, ale to w sumie nie ma takiej, że przez nas jest, że na przykład nam kartki wyleciały, bo była na przykład źle sklejona czy coś.
Ale przez nas to chyba żadna. No. Na przykład czekaj.
Więc to na pewno będzie klasa.
No.
I to, że była ratowana przez nas.
Nawet widać tu. O. Tutaj kartki trochę wystają. Czekaj, tak żeby nie zaspoilerować.
No ale no, ciężko. Strach ją otworzyć. <laughs>
Dobra.
Dobrze, no. Jest ten. Potem by było tu.
Aha, tam miałam.
To teraz. O.
Ma tak piękną wolutę, że chciałybyście mieć ją w ramce. Zasłaniasz mi.
Przepraszam.
Dużo takich.
No.
Atelier. Na pewno.
Można pokazać tak. Atelier jest jedna z ładniejszych.
No.
Właśnie Ran.
Ran też.
Czy Beztroska Kraina też mi się podoba.
No.
Pokazała się Ran?
No, chyba tak.
Albo też mi się bardzo podoba. I szkoda, że jest w miękkiej. Ja to jestem.
I mi się z pokoju też podobają.
Tak, w pokoju też są bardzo ładne.
Na przykład Matsubasy mogę pokazać. Matsubasu to ogólnie jest piękna, więc wiadomo, że woluta też będzie piękna, nie?
Czy na przykład ten, Klątwa Haru też mi się też podoba.
No.
Ta kreska jest taka inna, ale... Dobra, co tam jest dalej? Ma niegrzeczną obwolutę, <laughs> naprawdę?
Tu. Zbyt pijany na miłość. To jest the best of woluta.
Tak, ale nie mamy ten. <laughs> Nie mamy tej mangi.
Ja chyba nie mamy taki.
To możesz wkleić ją.
To jest moja ulubiona obwoluta, tak?
Tak.
Jest taka piękna. Ja chcę ją mieć w ramce.
Ale powiem szczerze, że ostatnio mnie kusiło. A, manga, na której kontynuację byście
Wypiły.
Ale co wypiły?
No pewnie Piccolo.
Wypiłybyśmy za...
Kontynuację. Fairy Tail.
Tak.
Żeby wydali 100 Years Quest.
Tak, to jest to.
O, i mogłabym za Kokoro Connect.
Mhm. To pokaż, możesz wyciągnąć.
Oj.
Pokażcie mi mangę, która skończyła się o wiele za późno.
Za późno, że powinno się skończyć.
Że wcześniej się powinna skończyć.
Nie wiem, gdzie jest to. O tu.
<laughs> Tak. Tak, to jest nasza odpowiedź na to pytanie.
Powinno się skończyć na piątym.
Co to się robi tam z tyłu za mną?
Nie wiem, jakieś kartki.
No, też sobie jestem za.
Czemu to nie jest pięciotomówka?
Która powinna wyjść w Polsce, czekaj. W Polsce? Seria, która powinna wyjść.
No to ja na pewno chcę...
No, mówiłyśmy przed chwilą dodatki do Fairy Tail.
No tak.
To na pewno.
Slayer's Quest. To czekaj, to od WW.
To Valkyria, o to chodzi?
No. Co ładny jest Adam, ale jeszcze chciałyśmy Love Me, Love Me Not chyba to było.
Dobrze. Tak, to jest od...
Od Io Sakisaki.
Tak. Jest coś jeszcze?
Nie pamiętam.
Dobra, to dalej. Który masz nudny ship? Nudny ship.
A nie, czekaj.
Co ty wyciągasz? Już się
No chodziło mi o Shionę, tak? Shinoę, fioletową.
Aha. Okej. No ja miałam takie... Co to? Co ona robi?
Czekaj, nudny ship. Nie, bo jak wyciągałam, to stwierdziłam, a no tak, no a przecież Mikayo to kanon. <laughs> Nudny ship.
Mhm. No spójrzmy jeszcze. O, no tak, w sumie też mogę się z tym zgodzić. Że główna para jest taka sobie.
No. No jest nudno. I chyba tyle.
Mhm. A potem jest ship, który jest na siłę. Tak, Shoto z Momo, tak?
No.
No też mi się nie podoba.
Bo dużo osób też, no właśnie na przykład z Discorda nie lubi Deku z Uraraką. W ogóle, czemu Uraraki nie lubicie? Przecież ona jest cute.
Taki jest zarzut, że oni są po prostu słodcy, za bardzo słodcy, ale mi w sumie nie przeszkadza.
Tak. No czemu nie?
Ale ja tam jednak wolę to do Deku. <laughs>
Bardziej bym się pultała jakby na przykład...
Pultała.
Na przykład jakby...
Co to za słowo? Pultała.
Na przykład Suyu.
No. O nie.
Co to byłby za ship? Więc cieszmy się, że mamy Urarakę, bo mogło być jeszcze gorzej.
Dobra, to mamy kolejne. Manga, która dużo postaci ginie. I ja myślę, że śmiało możemy powiedzieć o tym.
No.
<laughs> Filmik bez Ryśka to nie filmik, tak? No i w sumie
Fairy Tail.
Akamę można by pokazać. Nie mogę tego wsadzić.
Dobra, no to nie wsadzaj. O, na przykład.
I Akamę.
Akame.
Mhm.
Czekaj, bo się, ej, skleiło się z wampem, o.
Dobra.
Sama mi kazałaś tu odkładać, ale nie odkładasz.
A no, widzisz, jak to jest.
No.
Potem mamy tak, która jest najlepszym poradnikiem kulinarnym. <laughs> I jest dopisek.
<laughs> Poradnikiem kulinarnym oprócz Ataku i Neverlanda.
Taki, ale nie wiem, czy mogę to pokazać. Dobra, no to nie wygląda.
Co jeszcze jest poradnikiem kulinarnym? Doktor Stone. Pokazuję ci, jak zrobić ramen, tak?
Ale to chyba nie o taki ten...
Nie o taki poradnik
Bo mogłabym powiedzieć, że kulinarne pojedynki, nie?
kulinarny. Czekaj. Co tu jeszcze?
Na przykład Enra chciał zeżreć tą.
O, no.
Nie pamiętam, jak było. Główna bohaterka od Enry. Ale to nie taki kaliber jak na przykład Atak, nie? Czy Neverland.
Nie wiem.
No, ale...
Aha, bo to w ogóle wyciągnęłam ostatni tom. A czemu to jest od końca?
A bo to jest od tyłu jest poukładane.
Okej.
Dobra, później się zmieni najwyżej. Która ma dużo ecchi.
Na przykład.
Ech. Chyba mnie to...
Jest ecchi.
No jest, ale ja może przez to, że jestem ten... Wiesz, no ogólnie lubię bardzo Fairy Tail, to jakoś mi to tam nie przeszkadza.
No. Ale czekaj, gdzie jest Plunderer? Ale to...
Tak, ale my nie ma.
No.
Ale Seven Deadly Sins. Marcinek tam z Eliską nie <laughs> ten.
No i to tylko tyle. Nie powiedziałabym, że...
No albo...
Ja bym powiedziała, że Fairy Tail jest większym ecchi od Nanatsu. On ją tam tylko za spódniczkę łapie i tyle. <laughs> Nieważne.
Dobra, każdy lubi, wiesz.
Co innego.
Która przypomina wam serię, co wcześniej czytałyście.
Tam jest za szafą.
A jaka?
Króla piekieł.
A tak, że...
Bo nam tak, przypominało...
A to nie, to jest Książę Piekieł.
Król, książę, wszystko jedno.
Bo Książę Piekieł przypominał nam bardzo Pandorę pomieszaną z Kuroszem.
Tak.
I w sumie nie pamiętamy teraz trochę tej serii. I od X czasu już mówię, że chciałabym ją jakby jeszcze raz przeczytać, tak samo z Real Life.
Chciałyśmy ją jeszcze raz. No. No! Jeszcze raz.
Tak to się...
No.
No, ten, no. To są dwie serie, które
Ale nie wiem, czy coś jeszcze takiego jest.
chciałabym przeczytać jeszcze raz. No i jeszcze Vanitas. Jest taką serią, którą bym chciała przeczytać jeszcze raz.
Mhm. Mogę tu.
Która ma być waszą Biblią. Ale to już sami mi wybraliście <laughs> przecież. Siedzę tam wtedy przy stole z tą mangą.
No.
Więc...
Tak. Rysza.
Mangi, które zawierają Mikayo.
No, jedziesz dalej.
Manga, która myślałyście, czy kupić. Aha, czyli może być manga z neta, znaczy zdjęcie z neta.
Aha, że chciałyśmy ją kupić, ale jakoś nie pykło.
Tak. A tak jest. No na przykład się ten zbyt pijany na miłość, tak?
No.
Się zastanawiałyśmy. Zastanawiałyśmy się też nad <laughs> raz na górze, raz na dole. Z takich...
Zastanawiałyśmy się.
No, ty mówiłaś, że oczywiście ci się podoba tytuł, a ja stwierdziłam, a zrobię sobie tak, że kupię, ale w końcu nie kupiłam. Co tam jeszcze było takiego? Kaisena się zastanawiam, czy kupić.
A no.
Inuyasha się zastanawiam, czy kupić. Trochę z Inuyashą jest taki problem, że się spóźniłam na twardą oprawę i mam takie mech. I nie wiem, czy chcę w miękkie i takie... Więc...
Znaczy, no przydałoby się ten mieć.
No, fajnie by było mieć, no ale mam takie... Poczekam, aż u innych zobaczę, jak to będzie, wiesz, wyglądać.
Aha.
Tak. I Ranmę chciałyśmy.
Mm.
Więc...
Gorąco mi. Czy mogę otworzyć okno?
No to idź.
Żegnam.
Pytanie, znaczy jest tak.
Zamknęłam szafy.
Manga, która powinna zostać spalona na stosie, oczywiście oprócz AS, nie licząc AS.
Mhm.
Więc myślę, że Haganai powinna zostać spalona. <laughs> Jako ten podpałka, nie? Podrzucamy. <laughs> Razem z AS, no ale... Manga, której bohaterowie są sexy.
Każda?
<laughs>
No to tak.
No.
Nezero, bo rozwal.
Tak. <laughs>
Tak. Vanitas, bo ładna kreska. Pandora, bo Pandora.
Bo Pandora...
Noragami, bo Yato.
Tak.
Shirayuki, bo Zeniobi.
Oj tak, obi.
Yona, bo dużo panów ładnych. Opowieść? To nie ma ładnych panów.
No nie.
No to dalej. Tu też nic.
Tam są ładne kobiety.
No, tak. Wotakoi. Nie, tam bardziej są uroczy.
No.
Tu nic. Szlakiem.
Szlakiem.
Atelier.
No. Dobra, dużo tego jest.
Tak.
No, byś musiały całe ten <laughs> ściągać pojedynczo. A to chyba tyle będzie z Discorda.
To tyle?
To teraz przejdziemy na mangę, która jest waszą ulubioną z gatunku kryminalne. Nie mamy za dużo takich. Ale to w sumie nie tyle pokój, co raczej dodatek do tego, czyli Matsubase. Albo Bongu też w sumie można by ten.
O, no, Bongu, Matsubase. Coś jeszcze jest kryminalne?
Znaczy szlakiem ma chyba takie bardziej detektywistyczne ten.
Mm.
Chyba nie ma nic więcej. Czemu jest tak mało mang kryminalnych?
Chyba że my, wiesz, po prostu się nie zaopatrzyłyśmy w ten gatunek. Dobra. To teraz muszę wejść na...
No to dużo było na Facebooku.
No mówię ci, tam było malutko. I teraz będzie jeszcze jedna. Pokażcie mi mangę, która ma w sobie ilustrację psa.
Ilustracja psa. Na pewno w Yotsubie coś było.
Właśnie nie wiem, czy w Yotsubie, ale na pewno będzie w Spy Family.
A, no. Nawet na okładce.
Przecież tam jest...
Nie, na czwartym.
Uwielbiam go. Ale jeszcze się zastanawiam, czy... Wiem gdzie! Potrzymaj. <laughs> Muszę to pokazać.
Gdzie jeszcze był pieseł?
Okazuje się, że jest więcej piesków niż nam się wydaje. Bo ja myślałam, że ten będzie... Gdzie to jest?
Ja to łatwo znajdę.
To było wcześniej? Tu. <laughs> Kocham.
Tak. No nie widać tych piesków. Są pieski.
No to chyba wystarczy piesków, co?
No.
Bo idziemy...
Tu mam jednego.
<laughs> Dzięki.
Nie ma za co.
Dobra, to teraz z Instagrama będzie.
O, tu jest sporo.
Sprawiła, że płakałyście.
Żadna.
Czyli co? Ja płakałam, więc nie wiem jak ty. Ja tu mam swojego.
O, ja chyba nie.
Tak, nawet dwóch mam. To w takim razie trzymaj. Seraf i Rysiek.
<laughs>
To sprawiła, że płakałam. No.
Ma słabą reputację, a wam się spodobała.
Właśnie problem jest taki, że my nie czytamy opinii, więc... Nie wiem, właśnie to jest ten problem, że nie znamy opinii tak trochę innych, więc ciężko nam wybrać, nie?
No. Nie wiem. Daj palce. Dobrze. Ma bardzo dużo bohaterów.
No. My Hero na przykład.
Coś, no My Hero albo Fairy Tail.
Tak.
Dobra, będzie. Ma najciemniejszą okładkę.
Okładkę. O, po prostu jest czarna.
O, no.
Ale jest ładna. Moim zdaniem jest ładna.
No.
I ten Rysiu taki.
Ach, ale jestem zły.
Tak. <laughs>
Jest najdłużej w waszej kolekcji.
Czyli ścieżki to będą, bo to była pierwsza manga. Mhm. Co dalej?
Jest najśmieszniejsza.
Moim zdaniem ja uwielbiam. No w sumie Yotsuba też, ale Yakuza to jest moim zdaniem bardzo dobra komedia.
Z której macie najwięcej tomów?
Co tam mamy? Fairy Tail chyba w tym momencie.
A nie mamy powyżej 30 chyba nic.
Chyba nie.
No, zazwyczaj jest 20 coś. No to Fairy Tail.
Tak, myślę, że to jest najbardziej ten.
Ma kolorowe grzbiety. Dużo.
O, tak.
Fruit.
Na przykład mamy tak, Kanako,
O. Miłość to wojna, sposób na pięcioraczki.
pięcioraczki. Potem mamy na dole ten posępnego.
Ale no, czarny jest.
Posępny jest czarny?
No.
Nie, kolorowe ma.
Tu. No ale tutaj tylko ma kolorowy. Na przykład bardziej bym powiedziała, że Horimiya.
Potem na przykład Ouran jest też kolorowy, służąca, przewodnicząca jest kolorowa.
No. Klasa też.
Tak, klasa też. Na przykład Fruit jest kolorowa, ale jest też w takich pastelowych, więc takie dość ale delikatnie, nie?
No. No, no kolorowe, no.
Że nie rzuca się jakoś bardzo w oczy.
Nie wiem, coś jeszcze?
Tyle chyba.
No. Tyle.
Co tam dalej? Palca mi daj.
Na której się zawiodłyście?
Ja się <laughs> zawiodłam na Switchet.
No.
Podaj. Myślę, że to jak to się skończyło, to było takie... Że tak samo zawiodłam się strasznie na Kuro.
Aha.
I teraz jak ma być ta o tych coś tam cieniach, no nie tam o tej drugiej, o tej samej autorki, to mam takie, że niekoniecznie chcę za to się na razie zabierać.
Ma najładniejszą okładkę.
A to nie było?
No było, że w ramkę. No ale to w sumie to wszystko jedno, nie?
Właśnie, no.
Była największym rozczarowaniem. No to było.
Mhm.
Była pierwsza w waszej kolekcji. No to...
To pokazywana była.
No. Czekaj, bo tu cherry... Coś jeszcze jest?
A w drugą stronę?
O, tu. Ostatnio kupiłyście...
Jest problem. <laughs> Ostatnio, co my mogłyśmy kupić ostatnio? To niedawno było, na przykład.
O, no, powiedzmy. Była waszą pierwszą, to było. Ma przepiękne kadry i kreskę.
No to w sumie też było, że szlakiem, ran. <laughs> Opowieść.
Sprawa to było. Nie, to było wszystko. I to tyle?
Tyle.
23 minuty, to nie tak źle.
No, mało. Dobra, masz. Oddaję.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek i co?
Subskrypcję, dzwoneczek. W opisu.
Tak, zapraszamy was tak, do opisu, tam macie wszystkie linki do Discorda i tym podobne.
Zapraszamy do opisu.
W soboty raczej próbujemy, żeby zawsze oglądać anime wspólnie, jeśli ma, tak, no zdarza się, tak?
No, no. No czasami nie wychodzi. Tak.
Jeśli macie ochotę z nami obejrzeć właśnie anime jakieś, to zapraszamy na Discorda. I co?
Nudził mi się.
My się w tym teraz żegnamy, więc na razie.
Pa, pa.